Love songs are for losers, baby, and I have already lost. Love songs are for dreamers, honey, and I may never wake up. And superstition, it is poisonous stuff, but my patient heart will hold out for your touch. I'm very sorry if I lose my head by playing it cool just to in your bed.
All right, lads, listen up.
Exciting times, gentlemen. I'm going to guess you're all familiar with the league table. Now, a couple of months ago, Andy, Mr. Butler, spoke about us mounting a title challenge. Well, thanks to you all, that potential has now become a very real prospect, which is why I'm asking you all to give everything between now and the end of the season. I'm asking you to believe in yourselves and in each other. Our fans expect us to deliver. Winning trophies is what they live for. Keep your focus, maintain your form, and in a few weeks, you could be holding aloft that Premier League trophy. It could be your names forever written in this great club's history. It's in your hands, gentlemen.
This is the part of the season when champions are made, when history gets written. So get out there and take what's yours! Come on, lads!
Halo, halo! Dzisiejszy mecz będą dla Państwa komentować Jacek Laskowski
I Dariusz Szpakowski. To będzie dla mnie prawdziwa przyjemność.
Barragan. Number 4, Daniel Ayala.
Dzisiaj zobaczymy, jak Middlesbrough gra przeciwko Manchesterowi City.
Number 2, Fabio. Number 8, Adam Clayton. Number 27, Albert Adomah. Number 21, Gaston Ramirez. And number 10, Hidalgo.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Mamy tutaj system 4-5-1, czterech obrońców, pięciu pomocników i jeden tylko napastnik.
Ale jest to ofensywna wariacja tego ustawienia, co oznacza, że dwóch nominalnych pomocników będzie odgrywało rolę bardziej dodatkowych napastników.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu wyjdzie na dzisiejszy mecz Manchester City. Trener postawił na 4-3-3 z typowymi skrzydłowymi, co zwiastuje raczej ofensywne nastawienie.
O tak, to taka mała wariacja na temat holenderskiego futbolu totalnego, która po dziś dzień okazuje się skuteczna. Nie każdy może w nią grać, bo wymaga specyficznych warunków, na przykład bardzo dobrych technicznie obrońców.
Może być niezłe widowisko. Właśnie rozpoczęli. Yaya Touré. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Hunter włączył piąty bieg. Czy będą prowadzili? Nie ma gola. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Maria. Teraz Touré. Atak Manchesteru City. Szansa na objęcie prowadzenia. Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji.
Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Hunter! Jest, jest gol, tak! Fantastycznie się zachowali! Remis jest już historią. Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Tego się właśnie po nim spodziewaliśmy.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Hunter zabiera się z piłką do przodu. To był ewidentny faul na polu karnym i będziemy mieli rzut karny. Karny! Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
Chociaż zgodzisz się, że równie dobrze mógł pokazać czerwoną.
Tak, masz rację, miał sporo szczęścia. Bardzo ładnie uderzył.
I piłka ląduje w siatce.
Bramkarz nie miał zbyt wielkich szans na obronienie tego rzutu karnego.
Strzelec dobrze wyczuł swojego przeciwnika i pewnie umieścił piłkę w siatce.
Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Przy piłce Hunter. I mamy koniec spotkania. Wygrana Manchesteru City. Dzisiejszy mecz był prawdziwym pokazem umiejętności napastników, nie sądzisz?
W końcu mecze wygrywa się bramkami, a dziś na murawie błyszczało wielu piłkarzy umiejących je zdobywać.
Jak dziś spisał się Yaya Touré, twoim zdaniem?
Bardzo dobra gra w dzisiejszym spotkaniu. Dopomógł drużynie na drodze do zwycięstwa, strzelając bramkę z rzutu karnego.
So, Alex, man of the match. A special game for you or just another day at the office?
I'm just happy to have contributed today, Karen. This league is so competitive, the pace so fast. I just try to go out there every match and focus on playing my role for the team. Getting man of the match, that's just a bonus.
Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight?
Well, team played well together as a unit. Boss is always reminding us about how every point is vital, and so it feels good to have gotten all three.
Alex, your thoughts on how the team was set up today?
All the lads knew exactly what the gaffer expected from them. You know, I think everyone did their jobs brilliantly out there today, and the team really deserved the win.
And we're done. Much appreciated.
You're welcome. Cheers.
Hello, gentlemen. Let's train, yeah?
Focus, lads. Keep it up.
I trusted you, now you're full of attitude. We used to be addicted to each other. I trusted you, now you're full of attitude. We used to be addicted to each other. You never bothered to ask why I left without saying goodbye. This time you didn't even try. And I'm not perfect, I won't deny. But you got high on your own ego. My love is killing. Now can you tell me where do we go? I'm your man, I'm no amigo. So where do we go from here? That's how it is and it's not clear. And there's no physical attraction.
There's no way to get a function. Who got shot? Who got hit? And who's the one to bear the guilt? And who hanged tight? Who got split? And who the needs that? Gotcha! Who's the one standing still? Give me some time to forget it.
Halo, halo! Dzisiejszy mecz będą dla Państwa komentować Jacek Laskowski
I Dariusz Szpakowski. To będzie dla mnie prawdziwa przyjemność.
Please welcome to the pitch Crystal Palace and your Manchester City.
Dzisiaj gra Manchester City przeciwko Crystal Palace.
Here is the Manchester City lineup. Number 1, Joe Hart. Number 3, Bacary Sagna. Number 4, Vincent Kompany. Number 30, Nicolas Otamendi. Number 22, Leon Clichy.
Dzisiaj Alex Hunter gra w drużynie seniorskiej już po raz 24.
Number 6, Fernando.
Tylko 5 spotkań brakuje mu do wyrównania rekordu jego dziadka Jima.
Number 42, Yaya Toure. Number 11, Angel Di Maria.
Tak, mimo tego okresu wypożyczenia Alex dostał od trenera mnóstwo okazji do wykazania się na murawie.
29, Alex Hunter.
Nie wiem, ile tutaj było zwykłego patrzenia na formę, a ile sympatii dla wnuka klubowej legendy, ale fakt jest faktem.
And number 8, Samir Nasri.
I rzeczywiście Hunter Junior może niedługo dorównać debiutanckiemu sezonowi dziadka.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu wyjdzie na dzisiejszy mecz Manchester City. Zagrają wariantem 4-3-3 z szeroko ustawionym tercetem zawodników ofensywnych.
Dwójka operująca na skrzydłach będzie odpowiedzialna za dogrywanie piłki w pole karne lub wycofywanie jej przed szesnastkę. Tam blisko siebie ustawieni pomocnicy mogą szukać środkowego napastnika albo próbować strzałów z dystansu.
The referee for today's game will be Lee Mason. Thank you for attending the Etihad Stadium. Enjoy the game.
Sędzia właśnie dał znak do rozpoczęcia meczu. Dobra pozycja do oddania strzału. Dobre to prostopadłe podanie. Sure! Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają aż na... Zdecydował się na strzał! Niestety, nad poprzeczką, a tak niewiele zabrakło do szczęścia. Nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Manchester City cały czas bez bramki. Czy tak pozostanie do przerwy? Jest szansa na groźną akcję. Gwizdek arbitra dyktuje jedenastkę. Aj, nieładnie! Będzie rzut karny i sędzia wyciąga dodatkowo żółty kartonik. Słusznie, takie zagrania trzeba tępić.
Zgadzam się w pełni, należała się ta kartka.
Uwaga, broni!
Brawo, znakomicie, cudowna interwencja.
Hunter przy piłce. Szansa! Alex Hunter! Piękna interwencja. Po raz kolejny wznowią od rzutu rożnego. Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma
Oddaje strzał. Świetnie, brawa dla bramkarza. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania. Seria pięknych podań. Di Maria! Wybronił ten strzał, trzymał piłkę w rękach.
w końcówce utrzymują remis.
Zaha. No, z tego miejsca można strzelać. Townsend! Bramkarz skutecznie interweniuje i Dobra pozycja do oddania strzału. 0-0 to ostateczny rezultat. Czas na podsumowanie tego remisowego meczu.
Wydaje się, że gdyby jedna z drużyn wykorzystała wszystkie swoje szanse, a miała ich przecież dużo, nie mielibyśmy tego remisu.
Może podsumujmy w paru słowach dzisiejszy występ Alexa Huntera.
Zagrał dziś słabo, trzeba to powiedzieć otwarcie. Zawodnik, który do tej pory w lidze był maszynką do zdobywania goli, nagle się zaciął i jest zupełnie bezsilny. Obrona czytała jego zagrania jak otwartą książkę. Nic więc dziwnego, że mecz zakończył się podziałem punktów.
I got something on my mind, but words, they won't do it justice. I could write it on a sign, but words, they won't do it justice. I need a translator at the tip of my tongue. There's a freight train of emotion stuck in my